Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogoda nam nie sprzyja, żeby nagrywać na zewnątrz, więc po prostu będę akurat urabiał T M R, ścielił. Także y, tutaj będzie taki odcinek, można powiedzieć, że w kabinie. I słuchajcie, dzisiaj chciałem wam przedstawić y, może takie trzy warianty y, okrycia pryzmy, jak jest u nas w gospodarstwie okryta, czyli jest pryzma z mieszanki gorzowskiej okryta tylko folią podkładową i na to folia biało-czarna i potem opony. Jest pryzma z kiszonką z kukurydzy okryta folia podkładowa, folia biało-czarna, na to idą plandeki i opony. No i jest pryzma z kukurydzy okryta po prostu folia podkładowa, folia biało-czarna i na to piach. I co do tej pryzmy, jeszcze później w dalszej części odcinka się odezwę. Także te trzy warianty Wam chciałem jakby powiedzieć, co jest za, co jest przeciw, czy to się sprawdza, czy kiszonka się psuje. No i chciałem wam pokazać po prostu, czy youtuberom też się psuje kiszonka, czy się nie psuje kiszonka. Tak jak widzieliście już na społeczności, psują się różne rzeczy, bo mieliśmy w dwadzieścia osiem pięćdziesiąt właśnie ten kapeć do wymiany, bo tam, znaczy do wymiany, no po prostu na wulkanizację trzeba było go zawieźć, bo była dętka przebita, w joysticku zamarzły linki. O, tutaj właśnie, także też druga, no może takie małe awarie, ale jak to się spiętrzyło, to było słabo, tak? Bo tutaj jeszcze w wycinaku nam ten wąż pękł. Jak widzicie tutaj teraz jest wymieniony, po prostu jest ok. Po prostu wyrwane zostały te metalowe węże i one szły do góry, jak wycinałem, i tutaj właśnie pękł w tym miejscu ten wąż. No i na koniec jeszcze w dwadzieścia jeden czterdzieści też kapcia złapałem. Też był jakiś gwóźdź wszedł w oponę. No i dobra, wszystko ok, zawiozłem koło do wulkanizacji, brat odebrał. <clears throat> Miałem właśnie, miałem go składać. Podnoszę na lewarku koło, no i lewarek mi padł, także niby wydają się, że jakieś tam małe awarie, ale jak to się wszystko spiętrzy i nie ma czasu, no to powiem wam, że to yy, po prostu trochę utrudnia. Dobra, ale co, ja jadę po belki, bo będę ścielił właśnie, także zakładam kamerę na głowę i jedziemy. No i błoto nam się zrobiło na podwórku naprawdę potężne. Te przymrozki puściły. Mamy na plusie temperaturę. No i jak widzicie, bez utwardzenia to jest średnio. Dobrze, że jest przedni napęd. W tamtym roku jak mieliśmy jeszcze sześćdziesiątkę, no to powiem wam, że się kopało. Takie rowy się tutaj po prostu porobiły, a że z przednim napędem, no to można powiedzieć, że skręcę sobie jak mi się podoba i nie muszę jeździć po tych samych śladach. Także tutaj mamy taki plus. Nie jest to jakoś bardzo pobojowisko, gorzej bywało, naprawdę.
No i co, belek nam zostało chyba niecałe dwieście sztuk. Ogólnie jedna belka dziennie idzie przy takich sztukach powyżej trzystu kilogramów. No bo jak są troszeczkę mniejsze, no to można tam pościelić czasami raz co dwa dni, a czasami raz co trzy dni. Zależy też po prostu co dajemy, bo jeżeli T M R jest bardziej mokry, więcej, mniej jest suchej masy, no to wiadomo, że ten kał też będzie taki bardziej wodnisty. No i ten obornik, ta ściółka, można powiedzieć, będzie szybciej wilgotna, tak? Jeżeli ktoś jakiś tam suchy T M R daje, tak jak w takim żywieniu angielskim, no to tam jest po prostu, można dużo mniej ścielić, no bo wiadomo, że tam ten kał będzie taki jak u konia. No i jak widzicie, tam dwadzieścia osiem pięćdziesiąt już czeka. Ja podjeżdżam paszowozem na miejsce, no i dzisiaj będziemy urabiać jakieś tam tysiąc siedemset do tysiąca ośmiuset kilogramów, bo brat mnie tu prosił, żebym jutro mu robił tak, żeby, tak, żeby miał jutro po południu rozdawać, czyli niedziela będzie wolna, yy, bo jutro brat urobi na dwa dni i akurat się tak złoży, także widzicie, jak jest paszowóz, to jak nam pasuje po prostu urobić na dwa dni, to urabiamy na dwa dni. Jak nam pasuje na półtora, to urabiamy na półtora. Tu jest wygoda, dlatego też jak myślicie o zakupie paszowozu, no to bierzcie pod uwagę też większy paszowóz niż wam jest potrzebny, bo pierwsza sprawa, że zwiększycie stado, może kiedyś i po prostu będzie wam taki potrzebny, a to się tak tylko wydaje, że większy wam jest niepotrzebny, a później się okazuje, że o kurde, można było wziąć większy.
No druga sprawa, że w zimę możecie urobić na dwa dni. Eee, nie wiem, jak macie taki suchszy T M R, to możecie urobić nawet na dwa i pół, na trzy dni. Ja tutaj go zostawiam, on się trochę niech rozgrzeje. To jest silnik z turbiną, tak jak wam mówiłem wcześniej. Koncentrat mam wsypany, także powinno być około siedemdziesiąt pięć kilogramów. Moi drodzy, ogólnie to bardzo wieje, ja nie wiem, czy w ogóle coś będzie słychać. Ale pierwsza kiszonka, którą chcę wam pokazać, to jest kiszonka z mieszanki gorzowskiej. I tak, mamy folię podkładową i mamy tylko zwykłą folię biało-czarną, jak widzicie. Opon jest na tej pryzmie, co wam pokazuję tu, to jest dużo opon. Ale tutaj tych opon jest co prawda bardzo mało. Ta kiszonka się naprawdę nie psuje. Yy, jedyne co brat mi mówił, że zauważył. O, widzicie, tu też są jakieś tam dziurki. Nie to, że nie ma. I właśnie taka dziurka też była gdzieś tam wcześniej. Ale to są sporadyczne dziury, naprawdę. W kiszonce z kukurydzy jest tego dużo więcej. No i tak. Czyli mamy podkładową, biało-czarną, trochę opon i jest naprawdę w porządku, jeżeli chodzi o siano kiszonkę. Tutaj myszy nie są tym zainteresowane, więc one tego nie tną. Tutaj mamy jakiegoś kota, czy, czy jakieś tam dzikie psy, może coś przyleciało i to podarły. Ale ta kiszonka naprawdę się nie psuje. Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że nie odrzuciliśmy nawet jednych wideł tej kiszonki. I tu jestem z tego bardzo zadowolony, czyli słuchajcie, w kiszonce z, w siano kiszonce można dać więcej opon, bo tutaj mógł się bok psuć i w którymś tam momencie po prostu było widać, że ta kiszonka jest delikatnie e, ciepła. Jak ją po prostu brat wycinał, to mówił, że te trochę parowało, ale to było przez jakiś sporadyczny kawałek. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, jak widzicie, ta strona nie jest przykryta e, dużą ilością opon i dlatego ona mogła się psuć. Także tu jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, nie trzeba nie wiadomo jakich tam e, folii, siatek i takich rzeczy, ale tak jak widzieliście przed chwileczką. Tutaj była dziura po jakimś kocie, więc jeżeli macie takie, e, no że tak powiem, niedogodności, że wam e, koty, psy i inne zwierzęta e, rozwalają te pryzmy, no to trzeba to zrobić, tak? O, tak jak widzicie, tu mogło być mało opon. Delikatnie może ta kiszonka, o, tutaj się popsuć. Ale naprawdę to jest jakiś tam malutki placuszek. Nikt się nie będzie z tym tutaj bawił.
Także ta technologia, jeżeli chodzi o siano kiszonkę, się sprawdza, natomiast jeżeli byśmy mieli plandeki, oczywiście tymi plandekami byśmy tę kiszonkę obłożyli tu bez dwóch zdań, tak? Tonę mam wrzuconą, wrzuciłem jakieś tam niecałe sześćset kilogramów e, siano kiszonki. No i do tego tu mi doszło czterysta parę kilo kiszonki z kukurydzy. Tam jest siedemdziesiąt pięć kilo koncentratów w tym jeszcze. No i teraz e, drugi wycinek kiszonki z kukurydzy. Jakieś siedemset osiemset kilogramów. No i na dzisiaj to wszystko, bo tak jak mówiłem wam wcześniej, dzisiaj urabiam akurat tysiąc siedemset do tysiąca ośmiuset kilogramów, czyli na jakieś tam półtora dnia, żeby po prostu jutro po południu obrządzić. Dzisiaj mamy godzinę dziesiątą. Dobra, jest ok. Słuchajcie, moi drodzy, mamy kiszonkę z kukurydzy z tamtego roku. Kiszonka z kukurydzy przykryta była tak: folia podkładowa, folia biało-czarna, no i tak. Tutaj, w tym miejscu, ogólnie cała pryzma była przykryta plandekami lub takimi siatkami. Ale zobaczcie, brakło nam na jakieś tam sześć siedem metrów tych siatek i plandek i daliśmy tutaj drugi raz folię z tamtego roku, czyli poszła podkładowa, biało-czarna nowa i biało-czarna używana, czyli z poprzedniego roku poszła jako na drugą warstwę. No i w tym miejscu są dziury. Są dziury i w tym miejscu przez te kilka metrów, siedem, no może góra dziesięć, ta kiszonka się psuje, tak jak widzicie tutaj. Nie jest to na połowie, tylko bardziej tutaj. Tutaj też się trochę psuła. Sami zobaczcie, jakieś dziesięć centymetrów trzeba wyrzucić. No i ta kiszonka się psuje. Nie psuła się ona w ogóle na całej pryzmie, to trzeba przyznać, bo nie odrzuciliśmy naprawdę ani taczki, jeżeli chodzi o tą pryzmę. Zdarzają się takie rzeczy jak tutaj. Czyli w środku e, pryzmy jest taki jakiś fioletowy E, nie wiem, fioletowy jakiś e, kawałek kukurydzy. Czym to jest spowodowane? Słuchajcie, mogła tu być jakaś głownia, mogło być jakieś zanieczyszczenie, typu jakiś tam piach się wpadł lub coś tego typu. Ale dzięki temu, że stosujemy zakiszacz, popsuło się tylko tyle. Tylko jakaś garstka. Reszta przez zakiszacz została oddzielona i ta kukurydza tutaj jest wszędzie dobra. Nie ma takich płatów jak kiedyś, jak nie dawaliśmy zakiszacza, to jak się coś takiego trafiło, to było po całej linii. Ja to pamiętam, bo po prostu odrzucaliśmy naprawdę bardzo dużo. Tu było dwadzieścia centymetrów dobrej kukurydzy, był taki płat przez całą pryzmę, albo no przez jakąś jej część. I na dole było wszystko popsute, wszystko dobre. Tylko był taki płat pięć centymetrów, ale dużo bardziej. Tutaj jak widzicie były dziury w folii i ta kukurydza się psuje, nie ma się co oszukiwać, ja też was tu nie będę oszukiwał. Sami zobaczcie. Folia została porwana przez myszy, pocięta, no i niestety tu się wdarły. Nie jest to jakoś dużo, też nie, nie ubolewam bardzo nad tym, bo jest to jakieś tam, no nie wiem, dziesięć centymetrów przez jakieś pięć metrów na całej pryzmie. Pryzma miała około pięćdziesiąt dwa metrów, także nie jest to dużo, ale jest to nauczka. Także moi drodzy, tak to wygląda. YouTuberom też się psują kiszonki, jeżeli komuś się nie psują, to bardzo dobrze, ale niektórzy e, po prostu też tego nie pokazują. A z racji tego, że ten kanał prowadzę tak jak prowadzę, także wszystko wam tutaj e, chciałem pokazać. I to nie tylko, żeby pokazać e, prawdę, ale też chodzi o to, żebyście wiedzieli na przyszłość, że jeżeli macie myszy, no bo w kiszonce z kukurydzy myszy będą, bo one po prostu tym ziarnem kukurydzy się zajadają, no to przez te plandeki czy tam te siatki one nie przejdą, ale przez drugą folię podkładową, przez drugą folię tą biało-czarną, no niestety tu u nas się tutaj przebiły. Tyle się tego odrzuca. Więcej tego nie odrzuciłem, ja tego nie sprzątałem, tu są te dwie łyżki kukurydzy. No i myślę, że z jedna jeszcze będzie, bo jak widzicie tutaj się to zmniejsza, czyli tylko bok. No i tak jak wam pokazywałem, zaraz się zaczyna ta siatka, czyli, czyli już myślę, że nie będzie tych dziur. Czyli mamy kiszonkę z kukurydzy przykrytą e, siatką albo plandeką, jest ok, nie, nie ma mysz. Natomiast jeżeli jest przykryta podwójną folią, od razu było widoczne, że się wdarły te myszy i się psuje. Moi drodzy, jesteśmy tutaj na pryzmie z kukurydzy z tego roku. I ta pryzma została przykryta folią podkładową, później poszła folia biało-czarna i na to poszły plandeki, ale tylko na części. Tak jak widzicie, tutaj zostało trochę przykryte i te boki tylko. Tam końcówka też została cała przykryta, ale przed plandekami było to obsypane obsypnikiem. Tak jak widzieliście już na filmie, z pięć centymetrów tej ziemi poszło. Natomiast boki nam tutaj były dziurawione przez No przez jakieś ptaki, więc boki były przykryte dodatkowo. Jak mieliśmy jakieś plandeki, to przykryliśmy po prostu te boki, żeby one nam dalej tego nie dziurawiły. Natomiast no dziury są. I mimo wszystko, że było to przykryte ziemią, zobaczcie, tu była jakaś dziura, to zakleiliśmy. Tutaj dziurę znowu wywaliły. No wiadomo, że nikt nie będzie chodził teraz co chwilę i tego zaklejał, więc ta kukurydza na pewno się będzie w jakimś stopniu psuła. Także rozwiązanie, żeby przysypać to taką pryzmę akurat, bo ona jest stroma i ta ziemia będzie spadała. No i taką pryzmę, żeby przysypać właśnie ziemią, no to pomysł, może jeżeli dziesięć centymetrów tej ziemi byśmy nasypali, może by było to dobrze, natomiast no i tak to by spłynęło. U nas te ptaki to dziurawią, jakieś psy po tym latają, też są dziury. Będzie się psuła ta kukurydza, nie ma nawet żadnego, żadnej mowy, że nie. Także no tutaj z tych trzech opcji, które wam podałem, to najlepsza opcja to jest właśnie te plandeki. Chyba że ktoś ma pieniążki i stać go na te siatki, tak? One są trochę droższe niż plandeki, no ale też lżejsze. Plandeki są ciężkie, ale no są tańsze, tak? Plandeki też możemy na te sterty wytrzym- wykorzystać, także tak to u nas wygląda. Z tych trzech opcji kukurydzy bym się tak nie pokusił zostawić jak tej pryzmy, bo by była na pewno podziurawiona, bo już tak robiliśmy. Natomiast tutaj jest wszystko w porządku, gdy są plandeki. Jeżeli nie ma plandek yy, i jest nawet dwie folie, to widzieliście tam wcześniej, to wszystko jest podziurawione. Także niby człowiek coś tam wie, ale jeszcze więcej musi się dowiedzieć. Ogólnie no jest problem z tymi ptakami czy z kotami, no bo tak naprawdę to dziurawią to, to są kolosalne pieniądze, płacimy za zbiór. Ogólnie hektar kiszonki z kukurydzy też nie kosztuje mało. Także szanujmy swoje pieniądze, no i trzeba się uczyć na błędach, że jednak jakieś zabezpieczenie oprócz zwykłej folii trzeba e, zakupić. Kogo stać na siatki, to na siatki. My tutaj używamy akurat plandek. E, fajne są też takie ala, nie wiem, no jakieś plandeki, siatki, one po prostu są takie cienkie, a mimo wszystko i tak e, nie przełoży przez to jakiś tam ptak e, dzioba lub kot też tego nie podziurawi. Na wozie mamy tysiąc sześćset sześćdziesiąt kilogramów. Tak to wygląda. Wóz jest, można powiedzieć, że trzy czwarte, bez nadstawki jest pełne. Zapełniony w pojemności trzy czwarte. Także myślę, że to na jutro tak do piętnastej starczy. Mamy godzinę jedenastą, niecałe tysiąc siedemset kilogramów.
Na jutro do piętnastej godziny myślę, że starczy. Tak to wygląda. Ten T M R. Słomy w tym momencie nie dajemy, bo można powieszeć, powiedzieć, że my tylko mieszamy ten T M R. Te noże już go nie tną, bo ta kiszonka jest cztery centymetry z mieszanki gorzowskiej, więc tutaj struktura myślę, że jest odpowiednia. Nie musimy dawać słomy na tą chwilę, no bo ta, ten wóz w sumie to miesza tylko to, a nie tnie. Tak to wygląda. Moi drodzy, jakieś czterysta osiemdziesiąt kilo siano kiszonki, tona z hakiem kiszonki z kukurydzy i do tego siedemdziesiąt pięć kilogramów koncentratu. To mają na jeden dzień, myślę, że troszkę więcej nawet. Moi drodzy, na dzisiaj kończymy ten odcinek, bardzo wieje. Myślę, że coś tam wam przekazałem, że jakąś informację wyciągniecie z tego. No bo tutaj w sumie jest bardzo to ważne, żeby jak przykryć te pryzmy. U nas przykryliśmy to w sumie na trzy sposoby i jeden się sprawdził, drugi się sprawdził, ale tylko przy sianokiszonce. Także też dla was to będzie jakieś zobrazowanie tego, jak to wygląda. Mam nadzieję, że odcinek się przyda komuś. Także na tą chwilę to będzie wszystko. Także widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.